To się też wydaje ciekawy wątek ze względu na sztuczną inteligencję, że teraz oprócz naturalnych istot, jak zwierzęta właśnie, mamy złożone systemy, inteligencję już można im przypisać, test Turinga przechodzą, mogą nawet mówić, że są świadome, a nie mamy żadnych możliwości weryfikacji, czy stoi za tym faktycznie jakieś doświadczenie. To się wydaje, że to jest istotny wątek z takich, no też etycznych aspektów.
I to jest właśnie dokładny powód, dla którego wydaje mi się, że to jest czas, w którym powinniśmy wrócić do dyskusji na temat metod mierzenia, a nie stawiać takich bardzo zdecydowanych sądów na temat tego, czy określone organizmy czy systemy są świadome, czy nie. Bo w zależności od teorii, którą przyjmujemy, no to istnienie sztucznej świadomości jest możliwe albo nie jest. Nie?
<laughs> Tak.
Są nawet tacy, co twierdzą, że systemy sztuczne już są świadome w jakimś tam zakresie. Tylko problem polega na tym, że my nie jesteśmy tego w stanie w żaden sposób stwierdzić i w przeciwieństwie do ludzi to już nawet raport werbalny nam nie wystarczy.
Dziękuję za wysłuchanie tego fragmentu. Całą rozmowę możesz znaleźć na YouTube, Spotify oraz innych platformach streamingowych.